Mężczyzna z tak zwaną raną ojcowską często obsesyjnie dąży do sukcesu i osiągnięć, szczególnie jeśli jego ojciec był emocjonalnie chłodny, krytyczny albo nieobecny. W takim przypadku jego ambicje i pogoń za finansowym sukcesem stają się nieświadomym sposobem na zdobycie uznania, którego nigdy nie otrzymał. To jakby chciał powiedzieć: nie dostałem miłości, której potrzebowałem wtedy, ale jeśli dziś odniosę sukces, może w końcu na nią zasłużę. Nie ma nic złego w pragnieniu sukcesu. Problem pojawia się wtedy, gdy ma rodzinę, partnerkę, a mimo to cała jego uwaga skupia się na świecie zewnętrznym, czyli pracy, projektach, osiągnięciach. Może kochać swoją rodzinę, ale przez niewyrażony, głęboko zakorzeniony ból wewnętrzny trzyma bliskich na dystans. Nie potrafi się zatrzymać, nie umie odpocząć, bo wierzy, że tylko będąc kimś może być kochany. Że ludzie zostaną przy nim tylko wtedy, gdy będzie odnosił sukcesy. Gdy partnerka prosi, żeby częściej był w domu albo żeby zrobił sobie przerwę, on może reagować goryczą. Odbiera to nie jako troskę, ale jako przeszkodę w osiąganiu celu. Zamiast zobaczyć w tym potrzebę prawdziwego emocjonalnego połączenia. Kto z Was widzi w tym obrazie siebie, swoich partnerów, braci, ojców?